Elo Makrelu, z tej strony Marcelo.
Elo mordeczki! Zobaczcie, co się tutaj dzieje dzisiaj.
Powróciliśmy do Robloxa.
Na wasze specjalne życzenie, ponieważ pisaliście, kiedy będziemy grać w Robloxa. No i...
Dokładnie tak. No i gramy w Grow a Garden. To jest mój ogród.
Tak naprawdę ja nic nie wiem, co tu się dzieje w tej grze, więc będę zadawać pytania.
Dobrze.
O co chodzi w tej grze?
Dobrze, no to na początek pokażę wam mój ogród. Troszkę mały. Tutaj zbierałem rzeczy w evencie.
A to taki Lego?
Nie. Tu są kaktusy. Trzymam kaktusy zasadzone ogólnie. Tu jest palma, tu powinny rosnąć kokosy, ale jeszcze nie ma.
Ale fajne.
Tutaj są bambusy. To jest mój chyba najrzadszy bambus. Ale
Czekaj, za szybko lecisz tym. A co to jest to?
to jest złoty bambus. I okazało się, że on, bo on jeszcze ma jakiś efekt. I okazało się, że kosztuje 12 milionów.
Wow. A ile ty masz milionów?
Pokażemy to widzom. 15.
Spoko. I poczekaj, o co w tym chodzi? Żeby wyhodować jak największy, najpiękniejszy ogród i to masz jakiś sens, tak?
Największy, najlepszy. Tak.
To sobie dzielisz na jakieś tematyczne rzeczy, że tu są kwiatki, tu jest coś, tak? Jak...
Nie, nie dzieli się tego. Ja tego nie dzielę po prostu.
Nie? Warzywa, owoce, wszystko naraz robisz, ale można to tak zrobić, żeby było tak ładnie.
Nie. Tak. Jak chce się estetycznie, no to można. Dobra, ja chyba zabieram tego kaktusa i pokażę wam, ile kosztuje.
Fajne. Sprzedajesz?
Chyba tak.
A może najpierw się zapytajmy i zrobimy następny odcinek z tym, czy zobaczymy, jakie będzie głosowanie. Co ty na to? Czy już od razu chcesz go sprzedać?
Na razie w sumie nie.
Może właśnie zróbmy głosowanie. Widzowie, dajcie znać, czy Marcel ma sprzedać tego bambusa. Dobra? Możemy tak?
Są, możemy.
A w tym odcinku po prostu pokażemy, o co tu chodzi, jak to jest, bo to jest podobno teraz taka...
Najpopularniejsza gra na Roblox to jest.
No właśnie.
Ja sobie kupię parę sadzonek bambusa. Tak z 5.
A czemu tylko bambusa kupię? Pokaż mi w ogóle, jak to, o co tu chodzi. Właśnie taki całe menu. Bambu. No dobra, bamboo seed. To jest ziarno, nasiono bambusa. Fajnie, że to masz po angielsku, to przynajmniej się będziesz czegoś uczył.
Jeszcze?
Widzisz, czyli można to tak ładnie estetycznie nakupił. Można tak ładnie estetycznie. I dobra, pytanie. W jakim czasie te rzeczy rosną?
No szybko dosyć.
I czy to jest tak, że na przykład jak jesteś offline, to one rosną też?
Nie wydaje mi się.
Czy na przykład jutro wrócę i będę już miał całego bambusa wyrośniętego?
Ale bambusy ogólnie szybko rosną.
No dobra, to obojętnie co. Czy jeżeli jesteś offline, nie jesteś w grze, to czy to ci rośnie w jakimś czasie?
Chyba tak.
A co to jest? To kaktus?
To jest kaktus.
A te małe takie, te kwadraciki na ziemi, to co jest to?
To są blueberry. To jest ten. W sumie nie wiem, co to jest za bardzo.
O, o pokaż, pokaż. Aha, kolekt, to nie wiem.
To jest... Czekajcie, zobaczę. To jest...
Tak mało.
Naciśnij na to.
Aha, bo to był, a to, bo ja w wyszukiwarce to
Jak to się nazywa?
muszę usunąć to. Okej, patrz, to tutaj plecaczek.
Aha. I teraz kliknij na to, co to jest, bo może to tak działa.
A, to collect klikam i idę zobaczyć.
Tu.
To jest Moonmelon.
Melon księżycowy, ale I co się potem z tym robi? Sprzedaje się, tak?
No można.
Jak już wyrośnie.
Zgiftujemy jedną osobę. Chcesz?
O,
Chcesz? O, proszę.
o, miłe.
Dobra. No to idziemy zobaczyć, za ile nowe są.
A tu jest, a sklepik, dobra.
Za 2 minuty.
I to jest co? To jest twoja cała mapa, plansza, cokolwiek, na której możesz, a te brązowe, czyli to są pola, gdzie sadzisz.
Tak.
Czy je możesz tworzyć nowe?
Nie.
One już są po prostu.
Możesz łopatą zniszczyć, ale to się nie opłaca.
No i możesz na ich miejsce dać nowe?
Tak.
A popatrz, jak jest tyle tu przestrzeni zielonej dookoła, tutaj na przykład, to możesz tam coś zasadzić takiego zrobić.
No. No można, pewnie, że można.
To brązowe możesz zrobić nowe?
Nie, brązowe chyba nie można.
Jakieś płotki czy coś takiego. Pokaż mi w ogóle takie to menu otwierane, co tutaj można zrobić.
W shopie to są tylko rzeczy za Robuxy ogólnie tutaj.
Dobra. Jakieś muszki.
No i ogólnie to najbardziej chodziło tylko o to, że tutaj można kupić sadzonki.
No i właśnie pokaż co. Za szybko lecisz. Pokaż co można.
To od początku wejdźmy. To tu jest karot, czyli najgorsza sadzonka.
Co to jest?
No marchewka. Tutaj jest truskawka.
Pyszne. Mamy truskawki?
Ja mam zasadzone tutaj chyba.
Dobra. Blueberry, super. Orange, ale fajne. Wszystko wygląda tak samo, tylko ma inny kolor.
No bo patrz, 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 o.
Świetne, że truskawka. A, sprytne, fajne.
Tutaj jest corn. A co to jest dot? Ten?
To jest taki kwiatuszek, żonkil.
Watermelon, arbuzik, pumpkin.
Czyli ekstra.
Ta dynia. Apple, to jest, to ten, ja mam zasadzony apple.
Dobra. Ale nie, no poczekaj, bo już się rozproszyłeś. Pokaż mi jeszcze dalej. Jedziemy dalej z tym.
To apple, bamboo.
Bambu. Coconut. Ale świetnie, czyli to jest na palmie.
Tak, ja mam palmę.
Dobra, dobra.
Kaktus.
Mhm.
Dragon fruit.
Super.
Tutaj już tego nie mam wszystkiego, bo to jest
A mango, o widzisz, to jest piękne. Ja bym chciała mango i dragon fruit.
grape, grape, mushroom, pepper.
Mushroom. Mhm.
O, pepper! Jest takie, to jest drogie takie.
Papryczka.
Kakao. I nowy, wczoraj to było dodane, prismatic fasola.
Ale o, fasola. Świetne. Ale fajne.
Ja ogólnie tutaj w plecaczku zobaczę.
A zwierzątka też można mieć?
Można. Tutaj są. W ogóle widzowie.
I jak świetnie. A co to jest to? Co wziąłeś?
Durian.
A czemu go nie było w sklepie czy gdzieś tam jak pokazywał?
A, bo durian jest limitowany, to od kolegi dostałem.
Ale fajnie. I możesz się wspinać. Dobra, pokaż zwierzaczki.
Zwierzaczki to jest jakaś kaczuszka. Kret.
A możesz je też w sklepie mieć? Krety są niedobre na sadzonki.
Ale właśnie nie, kret co minutę wkopuje się w dziurę i... O, nowe sadzonki!
Użyźnia.
Szybko idziemy, nowe sadzonki są. Są jakieś fajne? Może, błagam, błagam. Proszę.
Zasadźmy co?
Nie ma.
A możemy wyhodować jakieś zwierzątka?
Nie, zwierzątka, tylko jajka są.
To dawaj.
Tam. Ja nie chcę kupować jajek. Bo max to są 3 zwierzątka.
Dlaczego? Czy lubisz kury? A co to jest to białe?
Dobra.
Co to jest to za zwierzę?
Małpa!
A, okej, możesz mieć kaczkę, możesz mieć kreta i małpę.
Dobra, widzowie. Ja nie wiem, co mam zrobić z tym bambusem.
Świetne.
Sprzedać go teraz?
Nie, teraz no nie możemy, czekamy do końca odcineczka, wrzucimy odcineczek, wrzucimy shortsa i podsumujemy wszystkie komentarze, bo ja już mam swoją myśl, ale nie powiem.
Ile to ma procent?
Ciekawa jestem waszej decyzji, nie?
Water.
I zadecyduje oczywiście większość, prawda?
Tak.
Ale fajnie.
Podleje to się?
No patrz.
Podlej się.
A czemu on się tak wygina? Co to jest, palma?
No to jest palma, ale nie urosła.
Uhu.
O, rośnie, dobra, rośnie, rośnie.
Ale świetne.
O, zobaczymy sobie.
A jeszcze mam pytanie. Czy można je przekładać, jak już są wyrośnięte?
No jakie? Nie. Tylko możesz
Tak, żeby sobie, wiesz, ładnie zrobić, że...
zniszczyć.
O, to szkoda.
A nie, no właśnie wiem.
A tamto też jest twoje? Które jest twoje w ogóle?
Nie, tylko to, niestety.
Te dwa?
O, to i to. Ja, malutkie.
A i tam, a to masz jakichś ziomków obok, czy w ogóle nie znasz tych osób?
Widzowie, no to patrzcie. Jak chcecie mi, no mój nick, tak.
A co to jest napisane? To jest, ty się tak nazywasz?
Jak chcecie, widzowie, mi pomóc w moim ogródku, to tutaj macie nazwę i napiszcie, jak się nazywacie, to ja wtedy was dodam.
Naprawdę, to jest twoja nazwa.
Niedawno ustaliłem, no przepraszam.
Nie masz za co przepraszać, że ty sobie ustaliłeś. Po prostu nie masz za co w ogóle, ty krzywdy nikomu nie zrobiłeś tym.
Bobrito Sigmito.
Natomiast jest ona dosyć specyficzna.
Bobrito Sigmito.
Dobry.
Wiem. No idź tam na dół.
Co robisz?
O, jest zima, to dobrze. To.
O, jak dobrze, jak jest zima. W ogóle nie jest dobrze, jak jest zima.
Ten, ile to kosztuje?
Grubo. A co to jest?
No to ja to sobie. Mogę?
Nie. Nie, nie kupuj.
Sprzedałem.
Powiedz mi, dlaczego uznałeś, że dobrze, jak jest zima?
Bo wtedy robią się takie zamarznięte rośliny, które są o wiele droższe. Patrz, wezmę sobie takiego jednego kaktusa zamarzniętego. To jest to i zobaczymy, ile on kosztuje.
No, no.
Sell. To jest to. A, bo to jest jeszcze celista, no to to pewnie drogie.
700 tysięcy.
O, to dobrze, sprzedaj.
Ale bo to jeszcze jest Celistal, no to Celistal to jest dobre.
Co to jest Celistal?
No to jest jakaś taka jakby mutacja, która właśnie mi zrobiła to, że to jest o wiele droższe. To 12 milionów, bo to ma Celistal to właśnie, to Celistal.
Okej. Nie rozumiem. A patrz, ile masz w pustej przestrzeni na sadzonki.
No to chyba czekamy na sadzonki nowe i po prostu kupimy jakieś.
No. Ja bym chciała truskawki. I dragon fruit i co powiedziałam, melona.
A truskaw? Mango.
Mango.
Strawberry nie kupuję, bo to słabe.
No, dobra. Ale wiesz, im więcej będziesz miał, tym więcej będziesz miał też kasy z tego, jak sprzedasz.
Ciekawe w ogóle. No wiem właśnie. O, dołączył do mnie ten kolega.
Okej.
No to...
Ej, no ciekawe to jest, ale to tak latasz, nie wiadomo o co chodzi.
Dobra, to idziemy zobaczyć ogrody innych.
Dobra. Lejs. Krupeczek sobie biega. Chipsik. Tomeczek jakiś, ale fajnie zarośnięte. W zimie jest lipa, bo tak widać jak za mgłą.
Właśnie to jest prawda, ale fajne jest to, że można dostać efekty.
A możesz więcej drzew zasadzić?
Można chyba.
To ta palma ci rośnie, to może więcej tych palm tam zrób na tym.
Palm nie, bo nie ma tych sadzonek. O, dobra, czekamy na sadzonki, bo za 30 sekund są.
Okej. No dobra, to opowiadaj coś jeszcze. Co ci się najbardziej podoba tutaj w tej grze do tej pory, jak już co zauważyłeś?
Że mam dużo pieniędzy w tej grze i po prostu jak jest jakaś dobra sadzonka, to ją mogę kupić po prostu.
Chyba ci wystarczy. A skąd ty te pieniądze? Jak zrobiłeś?
No to na początku zacząłem jak typowa osoba, kupiłem sobie marchewkę, sprzedawałem potem strawberry, no ale koledzy mi pomogli.
Mhm. A, no to miło, bardzo fajnie. Okej.
Coś jest fajnego?
O, co to? Coś... Nie. Coś przyszło, pokaż. O, nie ma tych...
Nie, nic fajnego chyba. Bo często nie przychodzi nic fajnego.
O, daj wyżej, poczekaj. O, ale tak szybko jedziesz z tym blueberry, strawberry.
Jak coś fajnego przyjdzie, to jest serio fajne, że coś fajnego przyjdzie.
Jak jest fajne, to jest fajne.
No.
No dobra, to zobaczmy. I to dokąd to rośnie? Ta palma już urosła na maksa?
Palma.
Tamta twoja poprzednia.
O! Już są.
O!
Zobaczymy po ile.
Kokos. A możesz go otworzyć i
Nie.
kret. Ja nie jestem przekonana, że kret jest dobry.
Jaki kokos większy od ciebie.
A wiesz, że ludzie mieli takie kokosy w tej grze? Łe, dosyć drogi ten kokos, znaczy dosyć tani.
No dobra, ale po co ci? No sprzedawaj, po co ci?
Dobra.
W ogóle wysprzedaj wszystko, co masz już wyrośnięte. Nie wszystko, nie tych takich kozackich, tych nie.
Mamuś, no co ja mam cały ekwipunek swój sprzedać? No nie.
No ale po co ci to? To właśnie o to chodzi chyba, żeby zrobić miejsce na nowe.
Właśnie o to chodzi, żeby mieć dobre rzeczy w ekwipunku.
No właśnie, no to te, co nie chcesz ich.
Dobra, no to bierzemy to.
Nie, to jest pytanie, tego nie wolno. Dawaj następne kokosy i sprzedawaj.
Widzowie, 100 łapek pod tym odcinkiem. Ja to zbieram i sprzedaję.
Nie 100 łapek, tylko robimy ankietę, ziomuś.
Czyli?
Czyli ludzie będą pisać w komentarzach, czy masz sprzedać tego bambusa, czy nie.
I ty tego jeszcze. To zrobimy dwie ankiety.
Nie, po kolei, nie mieszaj. Po kolei, jednego.
Dobra. No to na początek sobie zbiorę.
Patrz, ile jeszcze masz kokosów, one ci nie są potrzebne, jak sobie tam wiszą. Trzeba je sprzedać. A możesz naraz, ale fajnie.
Tylko nie chcę zbierać wszystkiego naraz, bo nie chcę całego ekwipunku sprzedawać i to nie ma sensu trochę.
Okej, rozumiem. I on, no, patrz ile to na kilogramy, dobre. No i już masz hajsik, widzisz? Tak się zarabia. Co jeszcze masz wyrośniętego, co ci się tak nie... Co robisz? Ej, co nut.
A. Czekaj.
A co się dzieje? Ale co?
<laughs>
A czy wy tu gadacie? O kurde.
Mhm.
To jest niebezpieczne, widzowie. Uważajcie na te wszystkie czaty na żywo, bo nigdy nie wiecie, kto kryje się po drugiej stronie. Tu taka uwaga, prawda? Tak? Czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, że nie możecie nigdy w życiu...
Tak. Ale ja wiem, kto to jest.
No dobra, ale wiesz, jak czasami tu nie znasz tych osób, bo tak się też może zdarzyć, nie podawajcie nigdy swoich danych osobowych, jakichś imion, nazwisk, czy w ogóle adresów, telefonów, nic takiego w życiu, bo naprawdę nie wiecie, kto to może być, prawda?
No wiadomo. No.
Dobra, wracamy do tego, żebyś tłumaczył. Gotowce możesz sprzedać. Co to jest? To właśnie już to mówiliśmy. To był jakiś melon?
No to ten.
Moon melon.
Moon Melon.
No to dawaj, zobaczymy po ile. A co to jest takie niebieskie tutaj? Co tu się tak świeci ładnie?
Ej, właśnie. Nie. Są banany z enchantami.
Ha?
Dam koledze.
Sprawdź. A sprawdź, ile kosztuje taki bananek na sprzedaż.
Okej. O kurczę. 861 tysięcy.
Pięknie! No sprzedaj, przecież on ci nowy wyrośnie, skoro masz seed.
No, ale nie, bo enchanty nie wyrosną nowe.
On już ma.
Chyba. Ale to się opłaca sprzedawać i tak.
No to sprzedaj, po co? Pewnie. Możesz jakiegoś dać, możesz jakiegoś sprzedać.
Chodź, chodź.
Komu? Co znowu, co?
A.
Chodzi przez dyzi.
A.
Ja cię tu będę pilnować z ortografią. Już dałeś? Ponad! Ponad!
No.
Dobra, sprzedawaj drugiego. No miłe z twojej strony.
Oho!
Milion. Aż się ten podekscytował trochę, co?
No chyba.
Pięknie!
Ile dostałem?
Ja nie mogę, jakie fajne, ale miło.
No.
I co? Sprzedałeś?
Tak.
Super. A jeżeli komuś dasz, to on może go zasadzić?
Nie, właśnie niestety nie. Bo gotowe sadzonki nie można z powrotem.
Okej, czyli co ma z nim? Może nie sadzonki, tylko już gotowe owoce.
Mhm.
Czyli gotowych owoców nie możesz jakkolwiek później rozmnożyć, tylko...
O, tak. Są nowe, są nowe, są nowe. Apple.
Lipa.
Lipa, lipa.
Czyli jeszcze raz. Jak ktoś ci da, to po prostu po to, żebyś sprzedał.
Tak.
Okej.
Tutaj idziemy do O.
Co masz?
Nie wiem, czy to jest od niej. Wszystkie.
A dlaczego?
A mam, czy nie? 11! Dobrze.
A po co są te punkty?
Dostaje się za to nagrody.
Okej. I co? I ty dałeś to do sowy. A co, kto to jest ta sowa? O co chodzi?
Ona daje nagrody za te. Moon te.
Jakiś lunar.
Tak. No to ogólnie
No. I te zwierzaczki są twoje, czy one sobie tak po prostu biegają?
moje są, moje. Mogę nawet je wziąć.
A skąd ty je masz?
Patrz.
<laughs> Dawaj. A skąd ty je masz?
Chodź. Mogę wziąć pick-up, ale nie chcę.
Ej, nakarm! Było nakarm.
A ile? Czekaj. Celestal bulb. A nie. Durian? Ile ci daje durian?
Nakarm kaczu. Nie, nie karm kaczki durianem.
Mało ci daje. Wiecie, co daje najwięcej? Bambus.
Z czego?
No dla tych.
Czego najwięcej? Jedzenia?
No. Oj, dlaczego 3% dla ciebie daje?
Dla kaczki?
A, dla małpy daje 23.
Dla pandy chyba.
Nie, to jest małpa. Bo...
Ja wiem, ale dla pandy byś bambuza.
Aha, bo ja rozumiem już. Ja rozumiem mózg. Bo trzeba dać coś, co... Tak na logikę, trzeba dać, co jedzą.
Da, no dlatego mówię, nie karm kaczki durianem.
A co je dzik? A co je kaczka? Co je kaczka?
Nasionka różne.
Może blueberry zje.
A nie masz nasion?
Nie ma. Co ja mam ci to dać? 14!
No widzisz.
Apple! No to trzymaj. Albo nie dam.
No bo to ona ci ucieka, wcale nie jest głodna.
Dam ci... Dobra, no to nie jesteś, nara.
<laughs> Nie mów tak. Dawaj jeszcze jakieś zwierzątko. Zróbmy więcej zwierzątek.
Nie można.
Dlaczego?
Tylko 3 można.
To po co ci? Wybrałeś kaczkę? Jakie są jeszcze inne?
Nie wiem, różne w sumie.
A pokaż. Czy jest jakiś zbiór zwierzątek?
Ja mam jeszcze takie coś.
O Jezu, taki słodziak! Co to jest? To jest bóbr, foczka czy jakiś...
Jakiś... Właśnie nie wiem.
No kliknij, bóbr chyba, bo ma taki ten...
Nie można.
Kliknij, żeby powiedzieć, zobaczyć, co to za zwierzę jest. Kliknij w niego.
Nie można.
Dlaczego?
Bo Max, jak się...
To weź kaczkę olej. Sprzedaj, oddaj.
Ale kaczka jest dobra.
To kreta nie. A
Kret daje 1000 co minutę.
czego? Punktu?
Nie, pieniędzy. Czyli jak nie będę aktywny przez jeden dzień, to mogę już nawet milion uzbierać.
A no właśnie o to mi patrz. I odpowiedziałeś na pytanie, które zadałam wcześniej. Czyli jeżeli nie jesteś aktywny, to ci się to robi.
No czasami tak.
Czyli rośnie ci i zbiera się hajs, jak cię nie ma.
Sprzedajemy.
Handlarz rośnie.
Dzięki za 400 tysięcy.
Czy ty to hajsy zbierasz? Jaki masz cel w tej grze? Masz jakiś cel?
Ale fajnie! Dostałem pieniądze i jeszcze mi to wróciło. Czyli mogę drugi raz to sprzedać.
A może wziąłeś dwa?
Jestem bogaty. Nie, bo tam pisało back, że wróciło.
Dlaczego?
Bo czasami tak jest.
Dobra, masz jakiś cel w tej grze?
Dziękuję. No, kupować sadzonki, rozwijać ogród. Ale na razie nie ma...
Ale hajsowy.
Mieć dużo.
To tak jak w życiu chyba, co?
Tak.
Nie masz limitu.
No nie.
Ile masz teraz pieniędzy?
Aha! Dołączył do mnie jakiś mój friend. Był tato i ty, który ma ponad 1,5 biliona tego. To jest jego działka?
A ty ile masz?
Ja mam 21 milionów.
Ale to ładnie, dzisiaj startowałeś od ilu? 13?
No, 15 znaczy.
15, to ładnie, w jeden dzień. Ale świetne, co to jest?
Ta.
Wow. Kukurydza?
Nie ma, malina chyba. Nie winogrono, Boże, grape.
Ale ładnie. No, grape to winogrono. Ale gdzie to było napisane?
Seed.
Okay. O, to było grape, niebieskie.
A to.
A to nie było grape.
Ej, zapytamy się go, czy da nam coś. Jak to się pisze? Czy da nam coś?
A po co?
Bo on jest dobry.
<laughs> No nie. Nie będziemy się pytać.
Please. To jesteś z Polski?
Elo. Elo napisz.
Widzisz, jak dobrze, że ci słownik poprawił z polski z dużej litery. Ale daje się znak zapytania na końcu. Jak się pyta. Tak. <laughs> Okay. Fajnie, fajnie. Dobra, nie muszą widzowie widzieć, co ty sobie dasz. Już coś dasz. Nie, nie będziemy nic wydębiać.
<laughs> Dobra.
Okej, to co? Może na pierwszy odcineczek wystarczy. Widzowie, dajcie znać, jak tam, czy w ogóle gracie w tą grę, czy wam się podoba Roblox.
Dokładnie tak.
I co jeszcze byś chciał dodać? Pamiętajcie o głosowaniu.
No i dziękuję bardzo.
Dziękujemy za oglądanie. Pa, mordeczki!
Pa, mordeczki.